W ostatnim czasie zadaliśmy pytanie w związku z raportowaniem kwartalnym. Założyliśmy, że instytucja obowiązana dokonuje zakupu kryptowalut w innej, zdecydowanie większej. Pierwsza, czyli mała, nie ma możliwości zrobienia żadnych środków bezpieczeństwa. Zresztą uznaliśmy, że jest to niepotrzebne. Przykładowo, jak mały kantor kupuje kryptowaluty bezpośrednio na spot na Binance albo jakimś dużym kantorze przez stronę internetową, to ten duży podmiot nie będzie udostępniał dowodu osobistego swojego prezesa, zarządu, ani nic takiego, no bo w zasadzie po co, a z drugiej strony wszystkie raczej informacje są dostępne. W naszym rozumieniu to duży podmiot świadczy usługę małemu i tylko ten duży powinien wykonać środki bezpieczeństwa finansowego. Z drugiej strony jednak mamy tutaj w raportowaniu pytanie o liczbę klientów, liczbę transakcji oraz sposób wymiany. Tutaj powstaje pytanie, czy ten duży kantor dla małego mimo wszystko na potrzebę raportowania powinien być postrzegany jako klient? Otrzymaliśmy odpowiedź, że istotne jest rozróżnienie, kto komu prowadzi rachunek w rozumieniu artykułu drugiego ustęp dwa punkt siedemnasty litera E ustawy. Klientem wedle tego jest podmiot, dla którego jest prowadzony rachunek, a nie odwrotnie. Jeśli giełda prowadzi rachunki dla innych podmiotów z branży krypto, na przykład stacjonarnych punktów wymiany fiat do krypto, to klientem giełdy jest stacjonarny punkt, dla którego prowadzony jest rachunek. Giełda nie jest w tym wypadku klientem stacjonarnego punktu. Co to oznacza? Generalnie mamy sytuację, gdy jeden podmiot wpisany do rejestru kupuje w drugim. Czy wobec tego taką transakcję należy ujmować w raporcie bądź zastosować środki bezpieczeństwa finansowego? Wedle odpowiedzi, którą otrzymaliśmy, nie ma takiej odpo-, nie ma takiej potrzeby, gdyż zgodnie ze stanowiskiem G I F kluczowe jest to, dla kogo prowadzi rachunek kryptowalutowy. W takich przedstawionych sytuacjach ten mniejszy podmiot przychodzi do większego i to ten mały jest dla dużego klientem. Oczywiście teoretyczne role mogą się odwrócić. Mogą być też dwa równorzędne kantory i mogą robić ze sobą takie transakcje. Wtedy problem jest nieco większy i w tym zakresie czekamy jeszcze na odpowiedź od G I F. A czy ty kupujesz na Binance jako mały kantor? Daj znać.